Cześć, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj mamy końcówkę wakacji, mamy końcówkę sierpnia. Dzieciaki wracają niedługo do szkoły, z czego się bardzo cieszymy. Z racji z tego, że w tym roku wakacje nie rozpieszczały nas temperaturą i było dość zimno, postanowiliśmy nie rozkładać basenu, jak zawsze był tutaj za nami duży basen gdzieś tak na środku, tylko kupiliśmy jacuzzi jaz-z-spa Hollywood. Są różne wersje, jest Miami i tak dalej. I dzisiaj pogoda się poprawiła, więc włączyłem to jacuzzi. Jest teraz 19 stopni, tutaj się włącza, tutaj się blokuje, no i działa pompa i ogrzewanie, więc teraz działa pompka razem z grzałką, więc się grzeje jacuzzi. Jestem ciekaw, jak szybko nagrzeje się jacuzzi. Mamy godzinę 19:19. Ja włączyłem jacuzzi jakieś 10 minut temu. Nastawiłem je na temperaturę, poczekajcie, tylko odblokuję. Trzeba przytrzymać, zobaczyć na 37 stopni. Jeżeli osiągnie woda w jacuzzi 37 stopni, to wtedy przełączy się ta dioda, ta LED z czerwonej na zielone, czyli będzie oznaczać, że się włączyła w stan standby, no i będzie tą temperaturę cały czas podtrzymywać, więc zobaczymy. Teraz mamy godzinę 11:19, grzeje się już jakieś 10 minut, więc jak tylko się nagrzeje, zdejmę tą pokrywę, która chroni wodę przed utratą temperatury i przed tym, żeby się nie brudziła. I wrócę do Was z materiałem, o której godzinie i jaką temperaturę będziemy mieli wody. Godzina 13:20 prawie. Zobaczymy, jak się tutaj wygląda nasza temperatura w naszym jacuzzi. 13:20, mamy 23 stopnie. Cały czas pracuje wszystko. No tak miga, bo to jest taki telefon. No, to także niech się cały czas tutaj filtruje, niech się woda nagrzewa. Jak wróci Justynka, bo jeszcze jest w pracy, to wieczorkiem z chłopakami sobie wejdziemy do jacuzzi. Widzicie, to jest troszeczkę jeszcze ten jacuzzi zakurzony, no parę dni stało, bo jak mówiłem, no lato nie jest za fajne w tym roku, więc po prostu no, było chłodno i nie korzystaliśmy z niego. Chociaż podobno najlepiej z jacuzzi korzystać wtedy, kiedy jest chłodno, bo wtedy są najlepsze efekty właśnie tego wypoczynku w tym basenie, ale spoko. No i to oczywiście muszę to wyczyścić, bo jakiś ptak nam nasrał na jacuzzi. Zaraz to wyczyszczę, a my czekamy, jak z biegiem czasu rośnie nam temperatura. Przy okazji, jak się nagrzewa jacuzzi, pokażę Wam, z jakich elementów jest zbudowane to nasze jacuzzi. Świetnie znacie, to jest serce jacuzzi, czyli to jest pompa, to jest grzałka, to jest ten całe urządzenie, które produkuje bąbelki tutaj w jacuzzi. Więc to jest jeden element. Drugi element to jest ta pokrywa.
To jest takie tworzywo, do którego wkłada się właśnie takie napompowane koło. One trzyma się na takie uchwyty, na koło, jest ich kilka, żeby trzymało się bardzo dobrze i trzyma się bardzo dobrze. Czy jest bardzo wietrznie, czy nie, to naprawdę nigdy nie mieliśmy z tym problemu. No i sam basen, czyli to jest ten element. No i to wszystko składa się na takie jacuzzi. Jacuzzi, co pokażę wam wieczorem, one się świeci na różne kolory, także jest takie fancy. No ale to rzeczywiście musi być trochę chłodniej, czy chłodniej, troszkę ciemniej. No teraz to kompletnie efektu nie ma, w ogóle tego nie widać, jakby tam było jakiekolwiek podświetlenie. No, także słuchajcie, jeszcze raz, 13:21, 23 stopnie. 18:44. Zaraz zobaczymy, jaka jest temperatura naszej wody. A tutaj chłopaki biegają sobie, grają w piłę. Jeszcze jest bardzo ciepło, bo jest około 27 stopni, a już mamy cień wszędzie. Dobra, jaka temperatura jest wody w jacuzzi? Temperaturę wody mamy 33 stopnie, a jest, jak mówiłem, 18:45. Zaraz będę jacuzzi tutaj ściągał tą pokrywę. Tylko niech się jeszcze nagrzeje. No ustawiliśmy, poczekajcie, na 30. A, musimy odblokować. Najpierw trzeba odblokować. I sprawdzimy na ile? Na 37 stopni. Więc no jeszcze 4 stopnie nam brakuje. No spoko, na razie niech się grzeje. I tak jeszcze nie jest tak jakoś specjalnie ciemno, jest nawet bardzo widno. Więc po prostu poczekamy, żeby włączyć też te LEDy, to oświetlenie tego basenu, więc teraz tego nie będziemy robić, bo to nie ma sensu, bo tego efektu nie będzie. No więc niech jeszcze siedzi pod tą przykrywą, pod tą pokrywą nasz spa i zobaczymy. A tutaj chłopaki, no to mamy jak zawsze bagan na tarasie, tak to jest z chłopakami. A Michaś nie wiem co robi, ale zaraz się przewróci. A Mateusz trenuje. No i mamy godzinę 20, nie, 19:46. Już się robi trochę ciemniej, jak widzicie. Tutaj cały czas jacuzzi nam się grzeje. O, poczekajcie, tutaj jest. Także jeszcze musimy poczekać chwilę. Temperatura jaka tam jest, to zaraz wam pokażę. Poczekajcie, tylko zerknę. Jest 35 stopni. Tak myślę, że poczekamy jeszcze tą jedną temperaturę do 36 i będziemy wchodzić. To się troszkę akurat ściemni, bo do 37 stopni no to chyba dzisiaj, czy gdybyśmy czekali gdzieś do 21, no to spokojnie tą temperaturę osiągniemy, ale no nie będziemy tak długo czekać. Poczekamy jeszcze chwilkę, niech się troszeczkę rzeczywiście ściemni, żeby było widać tą iluminację z tych LEDów w tym jacuzzi i zobaczymy.
Jacuzzi nagrzane i włączone z bąbelkami, czyli jacuzzi. Wygląda w ten sposób. To jest kolor turkusowy, który Mateusz bardzo lubi.
Mogę zrobić magię?
No rób magię, Mati.
Raz, dwa, trzy. Jesteście gotowi?
Tak jest.
Patrzcie na mnie.
Wow, i od razu Mateusz zmienia kolory jak Harry Potter. Niesamowite. No, także są różne kolory, jest różna iluminacja. Woda ma... Czekajcie. No, ma tu 35 stopni. Trzeba przyznać. Ma tu 35 stopni, także spoko.
I teraz się zmieni.
No i Mateusz dalej czaruje. Także tak wygląda nasze jacuzzi, a przykrycie z jacuzzi jest na trawie. Wygląda nasze jacuzzi teraz. Cała ekipa M&M'sów jest w jacuzzi razem z Justyną.
Wojanka.
35 stopni mamy w wodzie i zobaczcie, teraz sobie zmieniliśmy na inny kolor, ale jest strasznie dużo komarów, więc ja wyszedłem, przebrałem się, wytarłem się. Michasia boli ręka, bo się dzisiaj na rowerze wywrócił, tak? Nie mówiąc, że bardzo się wywrócił.
Tak? A miałeś tu kask?
Ale miał kask, także bo my zawsze w kaskach jeździmy.
Miałeś?
Dobra, tak wygląda jacuzzi wieczorem.
Nie miałeś zapełniaczy, okej.
Jaz-z-spa. A my co? My będziemy kończyć, idziemy się wysuszyć i ubrać, bo komary naprawdę tną, a jest godzina 20:18, a zobaczcie, jak ciemno już jest.
Idziemy się bąbelkować.
Słuchajcie, koniec sierpnia. No dobra, to miłego wieczorku. Ja tylko jeszcze postanowiłem, że następnego dnia dodam rolkę, bo nie powiedziałem wam, jak długo to jacuzzi się grzało wczoraj, chociaż to z filmiku można sobie wywnioskować. Zaczęliśmy grzać o godzinie 10 z minutami, a skończyliśmy o 20. W sumie to grzaliśmy aż do momentu, kiedy skończyliśmy się kąpać. No ale generalnie grzaliśmy do 23:30, więc grzaliśmy około 9 godzin. Temperatura wyjściowa to było 18 stopni. Zazwyczaj jest tak, że jak na przykład, nie wiem, nie korzystamy z jacuzzi 2-3 dni, no to gdzieś tam ta wyjściowa temperatura to jest 20-21 stopni, 22 nawet. No to wtedy te 2 godziny na pewno, nawet może 3, szybciej nagrzejemy do 35 stopni. Co ważne, bo wczoraj nie osiągnęliśmy temperatury 37 stopni, dlatego że wcześniej skorzystaliśmy z jacuzzi. Ale gdybyśmy poczekali jeszcze z godzinkę, pewnie z półtorej, to spokojnie dobiłoby do 37. Maksymalnie możemy te jacuzzi nagrzać do 40 stopni, nie? No, także 9 godzin, 9,5 godziny powiedzmy zajęło nam, żeby nagrać to jacuzzi, więc trochę prądu nam zeżarło. No ale takie to są czasy, pogoda kiepska, więc trzeba sobie jakoś radzić inaczej. Niekoniecznie taniej. Na razie.